Witamy serdecznie, z tej strony Krzysztof i Marcin ze Sprayteam Poznań Izolacje Natryskowe.
Naszym zdaniem ocieplenie Twojego domu ultraoszczędną pianą PUR to najlepsze rozwiązanie, ponieważ
Po pierwsze, primo.
Piana PUR ma bardzo niski współczynnik przewodzenia ciepła, co oznacza, że świetnie zatrzymuje ciepło w Twoim budynku.
Po drugie, primo.
Dzięki swojej strukturze piana PUR jest odporna na pleśń i grzyby, co czyni ją idealną do zastosowania zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz budynku.
A po trzecie, primo ultimo.
Piana PUR jest aplikowana natryskowo, co znacznie przyspiesza prace izolacyjne i pozwala dotrzeć w trudno dostępne miejsca. W ciągu jednego dnia jesteśmy w stanie wykonać nawet 200 m2 izolacji.
Piana PUR ma długi okres trwałości, nawet do 50 lat, co sprawia, że jest to inwestycja na długie lata.
Piana PUR jest również odporna na wilgoć, co zapobiega jej degradacji w wilgotnych warunkach.
Piana PUR tworzy ciągłą izolację, która minimalizuje ryzyko powstania mostków termicznych, co przekłada się na mniejsze straty ciepła.
Niska masa własna piany PUR to jej kolejna ogromna zaleta. 1 metr sześcienny piany otwartokomórkowej waży od 6 do 14 kg, natomiast metr sześcienny piany zamkniętokomórkowej od 30 do 70 kg. Czyni to pianę PUR idealnym materiałem do izolacji konstrukcji lekkich bądź też renowacji budynków zabytkowych, gdzie mamy ograniczoną możliwość obciążania konstrukcji.
Piana PUR jest nielubiana przez kuny i inne szkodniki, ponieważ dzięki swojej strukturze utrudnia im pozbywanie się pasożytów z sierści i tworzenie tuneli.
Piana PUR otwartokomórkowa ma doskonałe właściwości wyciszające. Jest to materiał elastyczny, do tego posiada świetne właściwości akustyczne. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.
Oraz do zaobserwowania i polubienia naszych mediów społecznościowych.